Hej, dzisiaj filmik taki trochę od czapy, ponieważ nie wiem, co już mam nagrywać, więc tytuł tego filmiku: nie wiem, co mam nagrywać. Nie ma co nagrywać. Deszcz może nagram. Jest super. Deszcz w pracy, deszcz po pracy. Żyć nie umierać. Taka ciekawostka przyrodnicza. Jeżdżę już któryś raz z kolei, żeby wjechać pod rampę, która jest w centrum miasta. Tylko nie za bardzo mam się jak tam zmieścić. Samochody policyjne zajęły jakby miejsce, gdzie mogę manewrować. Ja mam krótką naczepę Urbana, ale tu cały czas jest ruch. Tutaj stoi policja, a ja muszę się jakoś wcisnąć. Nie za bardzo wiem jak. Tutaj. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. I udało mi się wjechać. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale się udało. Oczywiście uważam, że godzina tej dostawy jest błędna. Tu się powinno przyjechać na 5 rano. No ale dobra. Ważne, że wjechałem. Biorę udział w rozładunku, tylko ten rozładunek trwa już 1,5 godziny. Kolesiowi tak się bardzo nie chce robić. To jak mi kiepsko wychodziło wjeżdżanie pod tą rampę. No nic. Ale fale. Nieźle wieje. Mi się udało z tego sklepu wyjechać. Ale nigdy więcej, jak to się mówi. Po co mi to wszystko? Oczekiwanie na robotę już 4 godziny. I co tu nagrywać? Jest progres. Po 4 godzinach, 4:15 dali mi samochód, żebym poczekał w aucie. W tej chwili jest 6 godzina oczekiwania na pracę. Jeszcze chwilę i jadę do domu.
Mam przerwę. Postanowiłem wam przeczytać komentarz pod filmikiem, który kiedyś nagrałem. To jest vlog Własna firma transportowa i tam w drugiej części tego filmiku mówiłem o samochodzie marki Renault. No nie wyrażałem się tam pochlebnie. Zauważył to subskrybent Jack Gildorf, jeżeli dobrze czytam, i napisał bardzo ciekawy komentarz. Przeczytam wam. Stefan Brawo. Często się moi koledzy pytali, może Renault, i zawsze mówiłem, nie chce mi się gadać, tak samo jak Iveco. I pytanie, czemu, sprecyzuj, czemu nie kiedyś mówiłem, ludzie się śmiali, teraz nie gadam. Ale za to ty fajnie to opowiedziałeś w inny sposób, bo ja bardziej technicznych błędów się nie odnosiłem, ale i też ergonomicznych. Jeszcze raz brawo. Dopiero dzisiaj zobaczyłem twój vlog, bo właśnie dojrzałem na starość, koniec pracy, dla kogoś teraz jak Bóg da 15 lat za kierą, dla siebie samego przed emeryturą i się rozglądam, jak Polakom idzie transport w UK. Ciężarówek mam dosyć, 30 lat szukam coś na wana. Przepraszam, to jest bez przecinków, więc tutaj chodzi o to, że przygląda się, jak transport wygląda w UK, ponieważ już ma 30 lat stażu. Szukam coś na wana bez charówki, 500 funtów na czysto przez tydzień. Dzieci odchowane, co nam tu po 15 latach, czyli sądzę, że kolega mieszkał w Anglii, bo kończy pracę w Wielkiej Brytanii. Więcej trzeba, co mi więcej trzeba. Pozdro, możesz odpowiedzieć, co tam u ciebie się pozmieniało. Ja spróbuję znaleźć więcej twoich vlogów. Bardzo ciekawy komentarz, bo dzisiejszy filmik ma tytuł Nie wiem, co nagrywać. Inwencja moja się skończyła. I tutaj taki komentarz. No facet ma, ten właśnie Jack Gildorf, pozdrawiam, ma bardzo ciekawą historię, bo tutaj z tego co widać to już 30 lat za kubkiem, z tego chyba 15 lat mu zostało do emerytury. Chyba pracował, bo pracuje w Anglii. I ma tego wszystkiego po dziurki w nosie, tego zawodu i szuka czegoś spokojniejszego. Mówi tutaj o vanach. Nie sądzę, żeby vany były spokojniejsze, bo tam nie ma tachografu i tam się jeździ od celu do celu. Ale każdy szuka swojego miejsca na ziemi. I to potwierdza to, że ja nie wiem, co mam dalej robić z tym kanałem, jak go rozwijać w ogóle, czy go cokolwiek nagrywać. Codziennie jest to samo. No ja po prostu już rozmawiałem też z kolegami, też mówią, też nie wiedzą, bo co nagrywać, podczepianie naczepy po raz kolejny, czy pokazywać faka, no chyba to nie o to chodzi. Bardzo ciekawy komentarz. Natomiast jeżeli chodzi, coś u mnie pozmieniało, bo tutaj właśnie też kolega pisze, to nic się nie pozmieniało. Tak samo jak ty i reszta kierowców codziennie przychodzę do pracy, wykonuję tą samą czynność. Już mam tego też po dziurki w nosie, ale szukając czegoś innego dochodzę do wniosku, że Wszędzie jest tak samo, albo gorzej. Tutaj znam swoje miejsce, znam swoją robotę. Akurat pracuję dla siebie, nikt do mnie nie dzwoni. Sam jestem sobie sterem i żeglarzem. Sam dobieram sobie pracę i myślę, że w każdej innej dziedzinie w tej chwili, gdybym się zabrał za coś nowego, byłby kłopot. No, musiałbym się po prostu wszystkiego uczyć od początku, a nie chcę tego robić. Więc u mnie po staremu powoli do przodu.